Cześć moje kochanie. Jak tam Twój dzień? Ja mam nadzieję, że był fantastyczny. Słuchaj, mam dla Ciebie ćwiczenie piękne na wieczór. Przypomnij sobie wszystkie zdarzenia złe w ciągu dnia. Połącz trzy źródła. Podświadomość, czakrę trzeciego oka i czakrę splotu słonecznego. Przepuść te wszystkie zdarzenia przez te trzy źródła. Przypomnij sobie te wszystkie złe rzeczy, które Ci dzisiaj spotkały. Przyjrzyj im się z bliska, poczuj te emocje, a potem przepuść przez te trzy źródła: podświadomość, czakra trzeciego oka i czakra splotu słonecznego, trzy paluszki <laughs> do góry nad poziomem pępka. Poczuj to. To jest fajne ćwiczenie, które pozwoli Ci wejść w tą energię. Poczujesz to, przepuścisz przez te kanały i odsuniesz od siebie. To uczy Cię siły umysłu, siły widzenia pola energii czakrą trzeciego oka i siły mocy, siła i moc, bo musisz się wysilić i poczuć tą moc, czakry splotu słonecznego. Także słuchaj, zrób takie ćwiczenie, ja tak robię, pomoże Ci to, przypomni Ci się, dlaczego to i owo i tak dalej, bo czarne chmury będą się zdarzały w ciągu dnia, ale to ćwiczenie pomoże Ci w Twoim mindsecie. To znowu jest asertywność, pewność siebie, znowu masz trzy punkty z tamtymi trzema, także dziewczyno, na wieczór zadanie, a potem relaks, muzyka, kąpiel. <laughs> Także trzymaj się dzielnie, ćwicz i do miłego. Pa, kochanie. <laughs> Pa.